Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na CSGO Skinsie. Oczywiście kodzik Rudson, 10% bonusu darmowe do 10 groszy na start oraz także jak wpłacacie, no to macie szansę na zgarnięcie takich oto 10 skinów. 25 zł tutaj, no w sumie teraz są dwa skinki za 25 zł, ale no myślę, że już warto sobie trochę więcej wpłacić, a jak nie, no to po prostu możecie sobie płacić 8,40 czy dyszkę i sobie takie oto skinki mieć szansę zgarnąć. Jeszcze tutaj przed rozpoczęciem przypominam, że CSGO Skins uruchomił opcję natychmiastowych wpłat i możecie sobie jakby wpłacić skina i nie musicie czekać tych 8 dni okresu ochronnego, tylko po prostu od razu macie saldo na stronce i możecie sobie jakby od razu za nie grać. Dobra, coś fajnego mamy. Jakąś fajną bitwę przyszykowaną, no niestety nic tutaj nie widzę, więc my sobie tutaj zaczniemy i ja bym może sobie coś takiego pyknął bardziej jakby agresywnego, jedna skrzynka na 3 osoby. Tutaj będziemy po prostu liczyć, że jakaś fajna kaska nam poleci i sobie to zwyciężymy. I zobaczcie, rękawiczki, przecież to jest kurczę idealny start. Idealny start, 300 za 840 zł. W sumie, znaczy no dobra, teraz nie ma miejsca, nie? Ale tak sobie pomyślałem, że sobie takie rękawiczki by bardzo pasowały do takiego skeletona, jakby tutaj gdzieś rzucić, ale tu musiałby ktoś coś wyciągnąć, żeby się miejsce zrobiło. Dobra, robimy tej bitwę za 945 zł. Tutaj skrzyneczka Infernal, jest też Royal, więc myślę, że jak najbardziej szansa na coś kurczę ciekawego w tej bitwie jest. A ten Elegant na razie może coś rzuci? No nie, Elegant tutaj no nie popisał się za bardzo. Zobaczmy tą skrzynkę Infernal. Nie mam pojęcia, ile Famas kosztuje. 132 zł. No dobra, nie jest jakoś aż tak źle, ale tutaj raczej tego nie nadrobimy. Szkoda. Szkoda. Bo 950 zł niestety straciliśmy. Dobra, może coś spróbujemy teraz z cyklu kurczę Jester. Weźmy sobie może taką bitwę złóżmy. Taką kurczę 6 Jesterków w każdym tutaj skrzynce. Coś jest takiego ciekawego. No w sumie coś, no tutaj nie ma chyba za dwa koła item, ale to w każdej skrzynce jest coś za ponad dwójka. Tutaj w ogóle można tutaj nawet trafić i Monstera, kurczę. Ale no niestety nam poleci Five Sevenik za 50 groszy, no ale no cóż, tak to jest. Dobra, zobaczmy. No teraz isamu. Lepiej na pewno, ale no to też jest na luzie do odrobienia. Też po trzech skrzynkach, no to wam powiem, że jest kurczę naprawdę mega lipa. No tutaj też jest kurczę nieciekawie. No ta skrzynka, z nią wiązałem trochę nadzieję. Kurczę, też nic nie dała. I ostatnia to MSK Fate. Kurczę, no wam powiem, że fatalna bitwa. Fatalna. Dobra, no my to co praktycznie z tej pierwszej bitwy wyciągnęliśmy, no teraz kurczę, no niestety straciliśmy. Ale to zaraz spróbujemy jeszcze coś ukąsić. Może trzy takie lowly case'y.
I myślę, że ten Dobra, zrobimy ten underdoga na 3. 1000 zł. Kurczę, no. Fajnie, jakbyśmy coś zaczęli tutaj profitować. Bo kurczę, no. Powiem, że nie jest tak jakoś kolorowo. Jakoś tutaj wcale nam nie daje. No, pierwsza skrzynka tutaj nic specjalnego. No i teraz, kurczę, dostajemy bajonecika i prawdopodobnie na 99% już mamy po bitwie. No jeszcze guta. Wiedziałem, żeby nie robić underdoga, ale zrobię go jeszcze raz. Ja walę. To jest takie oczywiste, że jak ja robię underdoga, no to kurczę mi daje fenomenalnie, a jak ja robię klasyka, no to zabiera. Dobra, dobra. Już nie gram underdogów więcej, przysięgam. Nie gram więcej underdogów. No zobaczmy, może tutaj, kurczę, poleci bajonecik. No nie, a tutaj też fajnie poleciało w sumie. Dobra. Nie gram underdogów więcej, przysięgam. Weźmy sobie może trochę, spróbujmy się odkuć z tego. Taki digielek i takiego petkę sobie weźmy. Oraz te punkty eventowe może zmienimy na coś, no 5 dyszek zawsze spoko. Sobie dwie pustówki jeszcze zgromadzimy. Kurde, no nie chce mi się naprawdę. Już grind underdogów to jest kurde tragedia. Wow, 1100 zł kosztuje skrzynka na tym. Sporo. Coś bym to takiego spróbował. Kurczę, fajniejszego. Weźmy taką bitwę, zagrajmy. Ja pierdzielę. Nie chce mi się, naprawdę. Jak widzę te dwie bitwy, jestem wręcz załamany. Bo tyle można było z nich wyciągnąć. Kurczę, tylko że one byłyby na underdogu. No cóż, dobra, zobaczmy. A pierdzielę. Brak mi słów, naprawdę. No, tutaj wiadomo. Jeszcze coś dorzuć. Jeszcze coś tutaj ciekawego. No, same kostki dla Emilii. Wow. Dobra, wiemy tej bitwy. Kurde, no nie rozumiem tego naprawdę. Tak fajnie zaczęliśmy. I potem dosłownie mamy takiego pecha. No cóż, no tak to jest. A w ogóle powiedziałem, że nie gram underdogów, a nagle do underdoga dołączyłem przypadkowo. Myślałem, że to zwykła bitwa. Ale no cóż, no zobaczmy. Zobaczmy, że coś sypnie. Fajnego. No jak na razie, no to kurczę, jest fatalnie. Ale też w sumie nie ma czego się spodziewać po takiej bitwie za 680 zł. Chociaż no, tutaj te to są monarchii czy bisty? Bisty, 126 zł. No, może coś te skrzynki przyniosą. Zobaczmy. No, dobra, dobra. Nie jest najgorzej. Jeszcze jeden biścik. No, FR2 też potrafi w sumie dać coś. Ten skrzynka z naklejkami. No dobra, zobaczymy. Zobaczymy, czy coś będzie, ale jak na razie no to ta bitwa to wygląda na taką, co będzie kurczę na zero. Jakbym ją wygrał. Bez żadnego profitu. Obym się mylił, ale No, te Astralis 3 dychy. Mało, mało. I ostatnia naklejka. No tutaj, kurczę, naprawdę. Bez historii, ile tutaj do przodu 120 zł. No słabo, słabo. Słabo, no tutaj 5,5 koła bitwa. No fajna, wam powiem, fajna, zagram sobie taką. To jest Team Case, a tutaj właśnie night do trafienia. Dobra, no chciałem to oglądać. W sumie na Underdogu bitwa, możemy zobaczyć, czy coś fajnego sypnie. No, na razie coś zaczęło dawać, dopiero przy drugiej skrzynce. No chyba tutaj ziomeczek sobie nie wygra tego. No, raczej nie. No i ostatnia mu coś da? No nie, no lipa, kurczę, te underdogi naprawdę. Dobra, może sobie tutaj dołączmy. Kurczę, no szkoda tego, naprawdę. Tak się dobrze zaczęło 7 tysięcy i potem wszystko w piach praktycznie. Dobra, no po tej bitwie już po prostu sobie zagramy, kurczę, jakiegoś Olina. I tyle, zobaczymy, coś może, kurczę, nam rzuci, coś może nie. Kurczę, mam telefon niewyciszony, sorry widzowie. Zobaczmy, czy coś sypnie. Kurczę, no. Jak na razie są naprawdę pustki w tej bitwie. Ja żadnego, kurczę, sensownego dropu nie ma. Jeszcze chwilę mamy 7 dych do odrobienia, więc całkiem sporo, ale to Factory nie było. No minimal wear, okej. No i dobra, no jest szansa. No nie ma szans. Dobra. 1100 zł mamy. Mamy 17 zł tutaj z cashbacków. Okej. 1020, dobra. Coś takiego można nam się złożyć. Kurde. Dobra, wywalmy tego agenta. Wrzućmy Beasta. Już nie będzie takie coś. I weźmy na trzech. A czemu by nie? Zobacz, coś może, kurczę, wyciągniemy. Szkoda, no kurczę, naprawdę coś, to szczęście już, no wiadomo, też było odcinki, gdzie my tutaj robiliśmy, kurczę, dziesiątki tysięcy profitu, no to prawda, ale no teraz ostatnio, no to kurczę, tego szczęścia no nie ma. Nie ma co oszukiwać. Może teraz, zobaczcie, bo tutaj już kurczę 8 stówek my mamy. Co jesteśmy na dobrej drodze do jakiegoś tutaj profitu. No też trochę nas podgoniły teraz, podgonili nasi oponenci. Zobaczmy, ostatnia skrzynka. Kurczę, jakbyśmy to dowieźli, to by nawet nie było aż tak źle. I zobaczmy. Dobra. 2900. I teraz, kurczę, powstaje pytanie. Czy ryzykujemy dalej? Ryzykujemy, tylko może zagramy to już na dwie osoby. Dobra, skrzynki, które dzisiaj otwieraliśmy. To jest akurat nie otwieraliśmy, tą otwieraliśmy. Ja wrzucę na pewno 3 te skrzynki. Bo one, kurczę, ładnie tutaj dały. I wiemy, już wrzucę Luxuriusa, wrzucę po prostu Ametysta i taka oto będzie bitwa na koniec.
8 skrzynek, z tego kurczę 6 na Jesterze. No jest na pewno tutaj szansa, że coś fajnego wyciągnąć, kurczę, na jakąś kostkę na pewno jakbyśmy dostali jedną, drugą, trzecią. Fajnie by było, ale zobaczmy. Zobaczmy, bo jak na razie to w pierwszym otwarciu to no kurczę, w pierwszych dwóch, no to już jest tragedia, no 5 zł mamy. Dobra, wreszcie coś lepszego. No to tylko dwie stówy, no to jeszcze tutaj to on niczym nam nie mówi, no i zobaczcie, pierwsza kosa dla Alexa poleciała w tym momencie. Może dla nas teraz coś. Okej, bajonecik, bardzo dobrze, bardzo dobrze. I oby teraz tutaj nic nie sypnęło. Dla Alexa, no dobra, nam mogło coś sypnąć, ale Alexowi, kurczę. Ej, Factory New mu dało, o Jezu, ale jest na styku teraz bitwa. Zobaczmy, proszę, abyśmy to wygrali. Proszę, proszę. Będzie, będzie to nasze chyba. Tak jest. Tak jest, dobra. Ale kurczę, końcówka. Cudowna końcówka. 6700, dobra. Dobra, kończymy to z profitem. Wreszcie się coś kurczę udało. Ja wam przypominam o rozdaniach. Takie oto skiny do wygrania. I dziękuję za ten odcinek. Do zobaczenia. Siemanko, cześć.